No cześć! Nie uwierzycie, nie uwierzycie. Ta opowieść jest bezpośrednio od pana Antoniego. Wyobraźcie sobie, opowiadał mi, a świadkiem tego również była Lodzia, taką oto opowiastkę bardzo dramatyczną. No więc on czasem wieczorem, tak późnym, no nie może zasnąć, więc wychodzi tam na naszą ławeczkę tak około 12 wieczorkiem, no i trochę oddycha świeżym powietrzem. Nagle, jak opowiada, podchodzi do niego jakaś czarna postać w kapturze, w pelerynie, przysiada się. No patrzy pan Antoni, co ta osoba robi, a ona spod tej peleryny wyciąga coś takiego składanego w rodzaju parasola, ale w pewnym momencie błysło ostrze. No i pomyślał pan Antoni, że to chyba kosa. Oj, myśli sobie, myślałem, niedobrze, jest niedobrze. Nagle postać z taką dosyć martwą twarzą zwraca się w kierunku pana Antoniego i takim grobowym, spokojnym głosem rzecze: no, panie Antoni, czas na pana. Wstrząsnęło mną to trochę. Zobaczyła to w międzyczasie Lodzia, tą całą akcję, bo ona go pilnuje na tej ławeczce, żeby tam go ktoś nie napadł, bo ona młodsza, mówiłem, pan Antoni 92 lata, ona 75. No i schodzi i podchodzi cichutko, no mówi, może się coś da zrobić, bo on jeszcze ma w remika dokończyć, szachy, no ma złotą kartę do apteki i nie wykupił leki, ale ta czarna postać kręci głową, chyba nie, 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 no nie. Pan Antoni jeszcze trzyma się ostatniej deski, no mówi, ja przecież i nie piłem, i nie paliłem, sportu zażywałem, rower, składak mijałem, jeździłem, wegę, jedzonko zażywałem, kiełki i inne makiwery piłem, ziółka i bodymaxy, witaminy zażywałem. To wszystko na marne, na marne. No czarna postać mówi i kiwa głową, no tak, no tak, to nic nie zmienia, to nic nie zmienia, co ma być, to będzie. Ale pani Lodzia jeszcze <laughs> zastanowiła się i mówi, ale pani śmierć, może jakaś pomyłka nastąpiła. W tym momencie czarna postać wyciągnęła spod Swojego płaszcza, peleryny, laptopa marki Macintosh, no i tam szybciutko paluszkami przebiera, no i ustalamy, pewne pytania zadam, aby ustalić tożsamość, jak to w banku bywa. No, pan Antoni, 72 lata? No nie, 92. Uuu, syn Bonifacego? Nie, Józefa i Józefy. U, nie zgadza się. A mail? @o256.pl? Nie, @o27.pl. No to chyba pomyłka. Och, te nowoczesne systemy coś się zawieszają. No nic, wrócę tu niebawem. A pani Lodzia, żeby podkreślić humorystykę tego zdarzenia, mówi: proszę zabrać ze sobą termos i kawę, bo może będzie trzeba długo jeszcze na pana Antoniego poczekać. No to cześć.